Witam Was w kolejnym pasjonującym wideo na tym kanale. A dzisiaj zaprezentuję Wam set LEGO o numerze cztery zero cztery dwa cztery siedmioplusowy i przedstawia taką oto świąteczną scenkę. Mamy tu kubki z napojami rozgrzewającymi, ciasteczka, narty, jakąś zjeżdżalnię, bałwanka, choineczkę i dziewczynkę bodajże ze śnieżką. Z tyłu mamy narysowane alternatywy dla tego setu. Szczególnie element czapki mi się bardzo podoba tego chłopca. Ściągnijmy plomby. Oczywiście dostałem go jako prezent. Zamawiałem sobie jeden z poprzednich zestawów, za co bardzo dziękuję. Poszły plomby, a set się składa, już wam mówię, ale wypchany kartonik. Jeden woreczek, drugi woreczek, trzeci woreczek, no i instrukcja, która nie jest duża, jest mała jak na, jak przystało na ten set. Na taki niewielki set składa się w piętnastu krokach. To ja się teraz biorę za składanie, a my widzimy się za chwilę. Skończyłem budowę. Set składa się z dwóch minifigurek i kilku konstrukcji. Nosi nazwę Snowball Fight. Zawiera w sobie sto czterdzieści dziewięć elementów, a kosztował sześćdziesiąt złotych bez jednego grosza. Oczywiście katalogowo, ponieważ został wydany w dwa tysiące dwudziestym roku i pewnie jego cena wzrosła. A teraz pokazuję i omawiam poszczególne elementy. Pierwszy do tablicy wywołał się ten typek na zjeżdżalni, na sankach zimowych. Zjeżdżalnia wykonana dosyć ładnie i schludnie.
U góry jest flaga czerwona, a tu mamy z kolei niebieską. Zestaw posiada także kilka funkcji zabawowych. Jedną z nich jest taka. Możemy sobie nim zjechać, nic specjalnego, ale chciałbym wam pokazać na początku kawowy stoliczek. To znaczy kawowy, nie wiem jakie tu napoje rozgrzewające mają nasze minifigurki, ale stoliczek wykonany dosyć, to znaczy wykonany bardzo prosto, z dwoma ciasteczkami. Oczywiście to są nadruki, dwa kubki, jeden różowy, jeden biały. Bardzo fajnie. Następnie ów zjeżdżalnia, którą miałem zaprezentować na początku. Zrobiona bardzo ładnie, schludnie. Przodu zrobiona za pomocą tego elementu, także można go podnosić i opuszczać. Tutaj za pomocą tego wypchniemy naszego saneczkarza. Za pomocą tego elementu wypychamy naszego saneczkarza. Oczywiście nie zabrakło tutaj takiego kryształu w takim kolorze. Nie wiem, bardzo mi się podoba, bo, bo mam tylko taki kryształ jeszcze chromowany od zestawu Aquazone. Następnie nasz saneczkarz ma w ręku śnieżkę, taką fajną kurteczkę. Oczywiście nóżki niezginalne, małe, alternatywnego wyrazu twarzy prawdopodobnie nie ma, ale bardzo mi się podoba ten element czapki, który już mam, ale jest bardzo fajny. Alternatywnego wyrazu twarzy nie ma, buźkę tylko ma taką, a saneczki zrobione też dosyć prosto, składają się z kilku elementów. Tutaj dwie niby śnieżki Płozy ro- zrobione z nart i uważam, że ta konstrukcja robi robotę. Gdybyśmy dostali tylko tego bałwana, bym się bardzo, bardzo też cieszył. Co nie zmienia faktu, że cieszę się, że mam ten zimowy zestaw Bitwa na śnieżki, bo jest on udanym setem LEGO na okres zimowy. Taki cylinder, tu zastosowane piny technikowe, guziczki zrobione z groszków, tu ręce zrobione z brązowych łodyg marchewek, nos też niczego sobie, no po prostu świetny bałwanek. Następnie nasza, nasza dziewczynka jeżdżąca na nartach, ona y, ma niezginalne nóżki w kolorze takim jasnym fioletowym, ma dwie narty w kolorze niebieskim, kije, ładną fryzurę, brązową oczywiście, szaliczek, który jest fajnym elementem, ponieważ nie miałem go w swojej kolekcji. Dziewczynka dla odmiany ma alternatywny wyraz twarzy, taki zadowolony, a z przodu taki też zadowolony, ale w inny sposób. Do dziewczynki dostałem psa rasy husky, bardzo ładny odlew, bardzo mi się podoba, bardzo ładne kolory. Jak przechodzi ten szary w biały, bardzo ładny odlew. Następnym elementem, który <laughs> dostajemy, jest ta oto choinka. No choinka jak to choinka z Lego. Nasza okopy do rzucania siebie nawzajem śnieżkami. Tutaj można ustawić jedną minifigurkę i naparzać się śnieżkami. Czego nie polecam oczywiście, no ale Dzieci lubią takie bajery. No i jako druga funkcja zabawowa jest ta. Widzicie, wypadły dwie śnieżki, niby śnieżki z tego. Dosyć ładna konstrukcja, wykonana ciężej niż pozostała, ale nadal prosto, żadnych fajerwerków nie ma. To co? Ja wam dziękuję za oglądanie i życzę wam dobrego, a przynajmniej znośnego. Cześć!